To czekają na ciebie.
Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Dziś słyszymy się w Aftermathie po dwóch niesamowitych update'ach. Jednym Buffa, drugim Valve. Wydaje mi się, jakby to była dosłownie zmowa. Ale jeśli oglądasz ten odcinek, to proszę zostaw lajka, bo ostatnio jest ich trochę mało, a żeby kanał się napędzał i było więcej takich filmików, żebym miał większą ochotę je robić, na przykład nie robić ich o 18, kiedy już jest po wszystkim, no ale czasu niestety brakuje, jak się nie siedzi w tym full time. Przechodźmy do rzeczy. Cóż, update, jak widzicie, MK tańsza, małe, małe jakieś zmiany, duże zmiany na Vertigo, to wszystko oczywiście możecie zobaczyć w filmach pełnych omawiających tych rzeczy. Was na pewno interesuje jednak troszeczkę coś innego, jeszcze to 500 tylko dolarków dla CT-ków. Uhuhu. Ale mniejszy teren. To jest ważne. Ogólnie bardzo, bardzo ciekawe zmiany dla granatów, że są teraz inne i w ogóle, ale to wszystko możecie zobaczyć na innych filmiku. Najważniejszy jest ten rentals. I pewnie was zastanawia, jak to wpływa na rynek. Generalnie kilowacik sobie zaliczył takie coś. I tutaj to nie jest prawda, to jest źle zupdate'owane. Sprzedało się 101 tysięcy ponad skrzynek i one były najdrożej po 8,35. Mi się udało sprzedać część za 8,20, część za 8, 7,50, coś takiego. Ogólnie zarobiłem sporo na tym. No, sporo, nie sporo. Czyli na niektórych razy dwa. Prawda, pokupowałem na szybko na CS Floacie sobie skrzyneczki. Ciekawe, ile teraz kilowat. Zobaczmy sobie po dolarcu. Tutaj były po 0,80. Nadal, nadal są tańsze, prawda? No ale można sobie grabnąć i to sprzedać sobie na Steamie z zyskiem. Jeśli was interesuje kaska na Steam, ale tutaj było po 80 i cyk, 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 kupowałem jak leci. Jak widzicie, jedna się nie sprzedała. No i sobie niech leży, już mi nawet się nie chce z tym nic zrobić. Generalnie można było flipnąć parę tysięcy złotych, jeśli ktoś miał akurat na tyle i cierpliwości w ogóle. Tutaj koledzy na Discordzie pisałem, nie no, 10 złotych i sprzedaję wszystko. No, dotarło do 8, już to było widać, że się bardzo mocno spowalnia. Generalnie rynek zalicza niesamowite spadki. Wam pokażę Inheritance. Co tutaj się dzieje? O, tutaj muszę sobie te rzeczy. Weźmy sobie Field Testeda, bo tutaj widziałem rzeczy niesamowite. Patrzcie. Maj 19, boom, 21, 22, co się tutaj dzieje? Last sale, 55 dolarów, tutaj niesamowite. Tutaj normalnie było za 73 jeszcze, taki jakiś gówniany craft, czy inne rzeczy. Widzicie? Niesamowite spadki po prostu. Niesamowite, niesamowite spadki na każdym z tych itemów. Dzisiaj widziałem bardzo dużo takich średnio-tierowych itemów, które zostały wrzucane po prostu na stronę, jak widzicie. Tutaj fuel injectory, jakieś inne rzeczy. To jest małe piwo, co nie? Ale ustawmy sobie do 150, tutaj się dzieją rzeczy niesamowite po prostu. Empresy po minus 20%. Patrzcie, nadal mamy tutaj Chrome Cannona. Ludzie sprzedają te skiny jak powaleni po prostu. Mówię, siedziałem tutaj i część kupiłem sobie.
Część, parę tylko z nich, czyli dwa Chrome Kanonki sobie kupiłem na tej promocji, parę agentów, a i M-ki jakieś, ale schowałem już dawno. Więc takie rzeczy się działy. Update niesamowicie na minus niestety. Niesamowicie na minus przez ten rental. Biorąc pod uwagę to, że następne skrzynki prawdopodobnie będą wchodziły z tą opcją w ramach promocji posiadania skinów. Jest to pierwszy raz, kiedy Valve pozwala wynająć sobie skina tak naprawdę na jakiś czas. Jest to bardzo podobne do tego, jak działa to w LoLku, Valorancie i innych takich gierkach. No, zbliżamy się nieubłaganie po prostu do tego, co jest nieuniknione. A uniknione są spadki przez to. Spadki na absolutnie wszystkim. Skrzynkach, oprócz tego kilowata, no bo teraz można zamienić w nowe funkcje. No i tutaj lecimy, lecimy. Sięgamy dna. Fajnie tutaj kilowat. Jeszcze tutaj nie zauważyło. Generalnie tutaj. No Kukri teoretycznie nic nie dostał. Jak widzicie, niesamowite po prostu spadki. Wszyscy wyprzedają się, nie ufają Valve. Ale ty możesz zaufać i na przykład pokupować sobie mnóstwo rzeczy na okropnych promocjach po prostu. Niektóre rzeczy są. Ja wam coś pokażę, ale was zaboli serce. Ja już od razu ostrzegam. Zostawić lajka bardzo, bardzo proszę. Zostaw też suba. Będzie fajnie. Dobijmy tutaj jakieś, nie wiem, parę dziesiąt lajków. Byłoby fajnie. Patrz, patrz, patrz. Pokażę ci i mówię, będzie ci smutno. Po prostu. Dobijamy od niesamowitego dawna niziny po prostu. Niziny. Niziny, jeśli chodzi o Sztokholm. Patrzcie. Tu dycha, nie? Bum. Sięgnęliśmy oficjalnie największego dołku, który był spowodowany zjazdami już po tym braku zaufania do Valve, które nie chciał wypuścić tego CS-a 2, jednak się okazało, że ma dużo problemów, mało kto mógł grać, hype minął całkowicie, więc tutaj i dobiliśmy tego momentu. Tutaj znowu było wyjście CS-a, więc było wysoko. I tylko spadamy, no jesteśmy w niesamowitym miejscu po prostu, według mnie z tym Sztokholmem i z różnymi innymi rzeczami. Dzieją się rzeczy niesamowite. To jest oczywiście okazja, każdy kryzys to jest okazja dla niektórych. Kryzys jest tylko względny, bo dla niektórych obstawiam, że są niesamowicie szczęśliwi, kąpią się w kasiorze teraz. No jeśli umiecie wykorzystać te pewne rzeczy, teoretycznie na przykład, no ja wam mogę powiedzieć, bo no co mi szkodzi, komu ja zaszkodzę, ktoś będzie na mnie zły, to ma być zmienione, ten skin, co nie, ma być naprawiony, więc ja wierzę, że on odbije sobie po prostu. To jest na takiej naprawdę bazowej zasadzie, to ja nic nie mówię, żebyś to kupował czy coś, ja sobie kupiłem, kurde, mam, powiem nawet, mam 3 takie, nie? Wow, niesamowita ilość. I mnie ciekawi po prostu, czy odbije. No musi odbić, zmieniał tego skina, on jest nadal ładny i w ogóle panika musi minąć, zobaczymy. Raz w życiu mogę przetestować taką taktykę. No i co, drogi widzu, jest generalnie przerąbane, bo nie da się już supply'ować itemów znowu. Kolejna sprawa. Przerąbane po prostu. Jeden dzień to działało, załatali to bardzo szybko, więc nadal jedyny sposób, żeby zarobić kaski, musicie od resellerów mieć. Masakra po prostu. Masakra.
Co się tutaj dzieje? Patrzcie, chcemy sobie dać, dajemy buy ordera, dajemy supply, no i mamy verify, co nie? Real name, ID number, trzeba autentyfikację zrobić. No i oczywiście <laughs> nie jesteśmy mainline China, więc no przerąbane, przerąbane. No i widzicie, wystawiane są rzeczy różne, ale to na flocie zawsze są takie mega skoki, ale tym razem tyle, ile widziałem tych chrome kanonów, innych rzeczy, tych lotusów, niesamowita po prostu ilość, porażająca wręcz. O, nawet ciekawy craft tutaj, może sobie go kliknę. A, czekaj, nie mam pieniążków. No i to było na tyle, drogi widzu. Tak mówię, nie będę omawiał tych wszystkich rzeczy tutaj. Są inne kanały, które zrobiły to 50 razy. Najbardziej to, co mi zależy, to to, żebyście wiedzieli, co dalej z rynkiem. No rynek jest w dołku totalnym. Uff, zobaczymy, jak bardzo go dobije, albo wręcz nie, dobije go operacja, która zbliża się wielkimi krokami. Tutaj o XFN oglądałem akurat. Tutaj sobie weźmiemy na Water CS, bo tutaj on pokazuje bardzo ciekawe rzeczy. Już wam pokażę tutaj.
But there's some hidden things in the game files that we need to go over.
No właśnie.
So let's just begin with cobblestone.
Hidden Game.
Now, you probably already know about this.
No i proszę, kto by się spodziewał, że cobblestone? To już było wiadomo od dawna, prawda? Tutaj sobie możemy sobie skipować, prawda? On oczywiście od gay followera, jeden od drugiego, nowe teksturki, nowe rzeczy. O Danger Zone pewne newsy,
The demo info tools. You notice some new strings.
prawda?
Some of them are some basic ones like spawn, different metals, but some other more interesting ones include quest progress, tablet, and there's even mentions of survival.
Questy i w ogóle quest progress, stable skin. Niesamowita sprawa po prostu.
I mean, the tablet is a tool used in Danger Zone, which Danger Zone is referred to
Tablet, Danger Zone, właśnie. Czyli co, zbliża się Danger Zone? Oczywiście, że to było oczywiste, że będzie Danger Zone w następnej operacji. To było oczywiste i wokół tego Danger Zone'a będzie tak naprawdę cała operacja pewnie sobie latać. Więc to było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Pa, pa, do następnego odcinka.